W okresie międzywojennym, a także wcześniejszych okresach, czyli okresach poprzedzających powstanie Parku Miejskiego w tym miejscu, w tym terenie znajdowały się trzy gospodarstwa rolne, a należały one do wsi Wypalenisko, która rozciągała się od linii kolejowej aż do ulicy Kościuszki. I te trzy gospodarstwa rolne były zamieszkałe przez rodziny niemieckie. Były to rodziny Radke, Schulz oraz Wolscy. I te trzy rodziny tuż po wojnie opuściły Koluszki. Te nieruchomości zostały puste, a pola, które się tu znajdowały, stanowiły, powiedzmy to, łatwy kąsek dla władz miejskich. Postanowiono znacjonalizować te tereny, oczywiście bez odszkodowań. I tak władze miejskie stały się właścicielami pustych, poza trzema domami, które tutaj stały, pustych terenów o powierzchni ponad 6 hektarów. Na tych terenach ulokowano nową szkołę, którą próbowano umieścić gdzieś w mieście, a nie chciano odbudowywać gimnazjum koedukacyjnego przy ulicy Mickiewicza ze względu na słabą lokalizację, a także coraz większy rozwój tej strony miasta. I tak postanowiono część z tych terenów przeznaczyć na wówczas szkołę 11-letnią, którą to szkołę tutaj zaczęto budować, a pozostałe tereny postanowiono za namową księdza Hołdorowicza przekształcić w park miejski, który wówczas zaczęto tutaj nasadzać, a ten park miał oddzielić szkołę od linii kolejowej i ruchliwego miejsca, jakim była wówczas stacja kolejowa. Dzisiaj może zastanawiać, dlaczego główna aleja parkowa znajduje się w tym miejscu, gdzie jest obecnie. Otóż kiedy powstawał park, kiedy wytyczano jego granice, prowadziła ona od starej kładki kolejowej, znajdującej się w tamtym kierunku, aż do terenu powstającego nowego zespołu szkół, czyli wówczas szkoły 11-letniej, a także w kierunku rynku. Przy głównej alejce parkowej na początku lat 2000 odsłonięto pomnik ku czci partyzantów z oddziału Sama. Co ciekawe, w odsłonięciu tego pomnika brały udział liczne delegacje partyzanckie, a także żyjący jeszcze nieliczni już partyzanci z tego oddziału. Do dziś pomnik ten znajduje się bardzo blisko sceny głównej w parku i zawsze warto go odwiedzić, chociażby z okazji 1 sierpnia, czyli rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego.